Jesteśmy na Jaworzynie Krynickiej na trasie numer dwa. Mamy dość dobrą frekwencję, można powiedzieć, bo jest sto pięćdziesięciu ponad zawodników z różnych krajów, nie tylko z Polski. Ekipa techniczna pracuje bardzo dzielnie. E, staramy się zrobić wszystko, żeby te zawody przebiegły przede wszystkim e, bezpiecznie.
Bardzo mi je miło, że môžem byť aj na nacionálnom šampionáte Polska. Škoda, že pogoda taká, jaká je, ale alpský šport je šport naturálny i musíme zobrať také podmienky, aké nám príroda dáva.
Dzisiaj stawiałem slalom, pierwszy przejazd dla, dla kobiet i mężczyzn podczas Mistrzostw Polski Seniorów. Warunki są dzisiaj trudne z tego względu, że do późna padał deszcz, a później sypnęło śniegiem, zaczęło sypać aż nieprzerwalnie do teraz. Zrobiła się taka troszeczkę poduszka i, no i organizatorzy, trenerzy do dzieła, bo robota przed nami, żeby młodzież mogła pojeździć.
Dzisiaj będzie walka o medale do samego końca i życzę powodzenia wszystkim chłopakom. Super zawody.
Sypiemy chemią, żeby utwardzić stok.
No warunki, warunki nie są łatwe, ale, ale zobaczymy, jak to, jak to wszystko będzie. Dzisiaj będę bronił tytułu, więc, więc dajemy z siebie sto procent i lecimy.
Właśnie jesteśmy po pierwszym przejeździe, który zresztą prowadzę. Trzymajcie kciuki za drugi przejazd.
Cześć, jesteśmy po, w sumie po, są ostatni zawodnicy na trasie w pierwszym dniu Międzynarodowych Mistrzostw Polski w Krynicy. Szczególnie radosne jest zwycięstwo Pawła w zawodach tak dobrze obsadzonych. Było, było tutaj w sumie prawie sto pięćdziesiąt zawodników i zawodniczek, więc to jest naprawdę silna obsada i no i dwie setne zwycięstwa nad, nad Teo w tym międzynarodowym wyścigu to jest też Coś super fajnego. Gratuluję wszystkim, którzy staną na podium. Widać, że dziewczyny i chłopaki jeżdżą świetnie. No to o dziewczynach też warto wspomnieć. Mamy trójkę nowych mistrzyń. Fajnie, fajnie. Pierwszy dzień za nami, jutro slalom.
Dzisiaj drugi dzień Mistrzostw Polski, slalom. Zapowiada się całkiem dobrze, warunek fajny. Idziemy do tego.
Dobra, zapałem. Mm.
Przygotowuję sprzęt przed drugim przejazdem slalomu. No i walczymy, walczymy o złoto.
Sędzia rozjemca Wojciech Bębenek.